Żebyśmy zapamiętali to, że nasze serce jest tą łódką, do której zawsze możemy zaprosić Pana Jezusa. On zawsze czeka i chce wejść, zawsze puka do tej łódki. I chociaż czasami nam się wydaje, że może śpi, że może wyszedł gdzieś z tej łódki i poszedł nauczać, yy, może na górę, może gdzieś tam poszedł do kogoś innego, że On zawsze jest w tej łódce. Pomimo tego, że go nie czujemy, że On śpi. I jeżeli w naszym życiu zdarzają się jakiekolwiek burze, jakiekolwiek zamiecie, jakiekolwiek fale, których, z którymi nie możemy sobie poradzić, to wiedzmy, że On kroczy. On kroczy po wodzie do nas. I zaprasza nas do kroczenia razem z sobą. Jeżeli będziemy wpatrzeni w Niego i będziemy trzymać się Jego ręki, to na pewno nie utoniemy. Więc niech nasze serce będzie tą łodzią, łódką, łódeczką, jak ktokolwiek sobie nazwie, czy może w, jakim, w jakimkolwiek momencie życia jesteśmy, to, to zapamiętajmy, że rybak, Jezus Chrystus, który jest rybakiem, jest w tej łodzi i chce być w tej łodzi. I niech to przesłanie y, pójdzie razem z wami, tam gdzie pojedziecie.